Z średnią ocen na poziomie 97% na podstawie 73 branżowych recenzji, szóstą najwyżej ocenianą grą w historii jest Super Mario Galaxy. Oje! Mario Time!
ZagrajnikTV.
I tak, wiem, niektórym pewnie ciężko w to uwierzyć. Szczególnie w Polsce, w której Mario i gry od Nintendo tak w ogóle nigdy nie były szczególnie popularne, a populacja ludzi mówiących Mario? No, kiedyś tam grałem na Pegasusie, ale nie podeszło mi. Ciągle jest silna. A jednak na świecie Super Mario Galaxy zawsze i obowiązkowo znajduje się na każdej liście najlepszych gier wszechczasów i to z reguły w samej czołówce, a każda nowa platformówka jest do niej porównywana, mimo że ta ma już bagatela 13 lat na karku. No właśnie, Super Mario Galaxy ukazało się w 2007 roku na Wii, gdy na punkcie konsoli od roku szalał już cały świat. Miała to być pierwsza od 5 lat i zaledwie trzecia tak w ogóle platformówka z Mario w roli głównej tocząca się w pełnym 3D, więc oczywiście oczekiwania względem niej były olbrzymie, szczególnie zważywszy na fakt, że fantastycznie wyglądający zwiastun gry rozpalał wyobraźnię graczy już od ponad pół roku. Już w kilka dni po premierze, gdy Super Mario Galaxy stało się najwyżej ocenianą grą na Wii i którego to tytułu miało już nigdy nikomu nie oddać, jasne stało się, że Nintendo po raz kolejny udała się ta magiczna sztuka i nowe Mario było jednocześnie tak dobre jak zawsze oraz pod każdym względem świeże i rewolucyjne. Ja niestety tych 13 lat temu Wii nie miałem, więc o wychwalanym przez wszystkich Mario Galaxy mogłem tylko marzyć. Lata mijały, a mnie ciągle nie udało się jakoś zaopatrzyć w tę kultową konsolę. Na swoje nieszczęście parę razy udało mi się jednak pograć chwilę w Mario Galaxy u kogoś, kto Wii posiadał. Na nieszczęście, bo wiecie, jak to jest grać w wymarzoną grę u znajomego. To jak lizać lizaka przez papierek. Człowiek się tylko niepotrzebnie napali, a zamiast cieszyć się każdą krótką chwilą gry, ciągle myśli o tym, że za chwilę będzie musiał kończyć. Beznadzieja, nie znoszę tego. Kilka lat temu z przytupem wróciłem jednak do świata konsol i przede wszystkim Nintendo. Wróciłem, bo mało kto wie, że za bajtla zagrywałem się w gry od Nintendo pasjami, jako wieloletni posiadacz szarego Game Boya, a potem Game Boya Advance. Mając Switcha, jak dzik rzuciłem się więc oczywiście na wszystkie gry z Mario i oczywiście wszystkie je pokochałem. Cały czas czekałem jednak na moment, w którym Nintendo ogłosi w końcu switchowy port Mario Galaxy. Czemu do diaska jeszcze tego nie ogłosili? Przecież to są leżące na ziemi pieniądze. Z tą grą nawet nie trzeba nic robić, tylko wziąć ją taką jak wyszła na Wii i sprzedać za gruby hajsior na Switchu. Nintendo, co jest z wami do licha? Czy wy nie chcecie moich pieniędzy? Tak myślałem. Aż na 35-lecie Mario w końcu się stało. Super Mario Galaxy zostało zapowiedziane na Switcha. Moje modły w końcu zostały wysłuchane. I faktycznie, Nintendo poszło po linii najmniejszego oporu, wydając bodaj najbardziej leniwy zestaw remasterów w historii. Tak leniwy, że wchodzący w jego skład Super Mario 64 nadal trzeba ogrywać w rozdzielczości 720p, proporcjach obrazu 4:3 i 30 klatkach na sekundę. W samym Galaxy natomiast poza podniesioną rozdzielczością nie zmieniło się właściwie nic. O ile jednak w przypadku Mario 64 i Sunshine widać i czuć, że gry powstały już dawno temu, o tyle Mario Galaxy pod względem oprawy i przede wszystkim grywalności zdaje się być zupełnie odporne na upływ czasu. Tak więc po ograniu Super Mario Galaxy, gry, na którą czekałem tak długo i wobec której miałem tak wielkie oczekiwania, w końcu mogę dołączyć do niezliczonej rzeszy graczy wychwalających tę grę pod niebiosa.
W końcu ja też mogę powiedzieć, że istotnie jest to gra godna pozycji szóstej najwyżej ocenianej gry wszechczasów.
Super Mario Galaxy!
Zabawa zaczyna się dość standardowo, czyli Mario coś tam, coś tam, Peach coś tam, coś tam, no i Bowser, bo oczywiście banda partaczy z Grzybowego Królestwa nie potrafi wystawić nawet jednej warty, więc za każdym razem, gdy na chatę wbija im jakiś zły, to wszyscy mają Pikachu face. Więc po tym, gdy Bowser rozwala imprezkę i ucieka z Peach, Mario poznaje Rosalinę, czarodziejkę, której pomaga odzyskać skradzione przez Bowsera gwiazdy zasilające jej obserwatorium, dzięki czemu będzie się mógł ostatecznie udać do centrum wszechświata, by wydostać stamtąd porwaną księżniczkę Peach. To oczywiście typowa, sztampowa niby fabuła w Mario, bo ustalmy, niczego więcej tym grom nie potrzeba, ale miłym zaskoczeniem jest tu zadziwiająco nostalgiczna historia Rosaliny, przedstawiona za pomocą klimatycznych, pastelowych ilustracji. No dobra, ale nikt nie gra w grę Mario dla fabuły. Liczy się gameplay i o ludzie. Ależ on jest dobry. Zanim powiem wam jednak, czemu w Galaxy gra się tak dobrze, jeszcze parę słów o tym, jak gra powstawała. Otóż wyobraźcie sobie, że pomysł, by nowa gra z Mario toczyła się właśnie na rozsianych po różnych galaktykach planetach, wcale nie od razu przypadł wszystkim projektantom do gustu. W pierwszej chwili sceptyczny był na przykład Koichi Hayashida, czyli główny projektant poziomów, a nosem kręcił także Takao Shimizu, czyli jeden z producentów gry. Jednak twórca Mario, Shigeru Miyamoto, podjął już decyzję. Nowa gra o Mario miała się kręcić wokół koncepcji sferycznych światów, zaś reżyser Mario Galaxy, Yoshiaki Koizumi, był zdeterminowany, by tę wizję wcielić w życie. Rychło okazało się, że pomysł ten nie tylko jest szalenie grywalny, ale przede wszystkim daje niespotykane dotąd możliwości, jeżeli chodzi o projektowanie światów i wyzwań. Pracujący nad grą zespół błyskawicznie pozbył się więc wszelkich wątpliwości i rzucił się w wir pracy, kreatywnej jak nigdy dotąd, doskonale się przy tym bawiąc. I to, że każda osoba zaangażowana w produkcję Mario Galaxy miała z tego powodu masę uciechy, czuć na każdym kroku. Największym nowum jest więc fakt, że duża część gry toczy się na niewielkich, zawieszonych w przestrzeni planetach. Planetach z własną grawitacją, o najróżniejszych kształtach i nieodmiennie mających do zaoferowania jakąś niespodziankę. Są więc i miniaturki Ziemi, z malutkimi polami, wzgórzami, jeziorkami czy nawet domkami. Są planety, w których w wydrążonym wnętrzu znajduje się czarna dziura. Są planety całe ze szkła, pod które trzeba się dostać, by zacząć je eksplorować, i są planety niemal w całości pokryte wodą. No i jest całe mnóstwo planet, które nawet nie mają sferycznego kształtu, za to są na przykład kształtu głowy Yoshiego, albo wielkich jabłek, z których wyłażą jeszcze większe gąsienice, albo sześcianu, albo wypełnionego wodą obwarzanka. Są i planety, które możemy zwiedzać od wewnątrz, w których grawitacja przyciąga nie do środka, a całkiem na odwrót, i przedziwne bezkształtne planety, po których toczą się wielkie kule.
Więc tak, każda z dziesiątek czy nawet setek mniejszych i większych planet, jakie zwiedzamy podczas gry, czymś nas zaskakuje. Ubaw stanowi nie tylko odkrywanie nowych planet i wiążących się z nimi pomysłów, ale także zastanawianie się, czym niedługo znowu zaskoczy nas gra, bo tak, mimochodem dumamy nad tym cały czas. Jednak w przeważającej większości wszystkie te planety wchodzą w skład znacznie większych galaktyk, czyli de facto etapów, które także za każdym razem bazują na jakimś świeżym pomyśle. To biegamy więc po czekoladowym, pełnym dziur świecie. To latamy swobodnie w przestrzeni między gwiazdkami, wykorzystując do tego sterowanie ruchowe, to szybujemy na dmuchawcu, łapiąc podmuchy powietrza, to dmuchamy na unoszącego się w bańce Mario, by nie trafił w żadną przeszkodę, to jeździmy na bezwładnej kuli, to pędzimy przez głębiny, trzymając w rękach odrzutową muszlę, to wskakujemy za pomocą sprężyny na pojawiające się stopniowo platformy. Oczywiście nie brakuje w Mario Galaxy elementów stricte platformowych, ale także one na każdym kroku oferują jakiś twist, przez co ani przez moment nie jesteśmy tu zmuszani do nudnego skakania z platformy na platformę i skakania i skakania. Z czym mam wrażenie nadal wiele osób kojarzy platformówki, a więc i gry z Mario, a co oczywiście nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Podłoże i platformy co krok zmieniają więc swoje właściwości, a przeszkody i przeciwnicy są wrzucani nam przez grę pod nogi w coraz to dziwniejszych wariantach i konfiguracjach. Mówiąc krótko, Super Mario Galaxy to nieustanna jazda bez trzymanki, w której zasady gry zmieniają się jak w kalejdoskopie, a wszystko co robimy jest w jakiś sposób zabawne. I jasne, można to powiedzieć o każdej grze z Mario. Ba, tak właśnie jest i właśnie dlatego Mario niezmiennie od dziesięcioleci jest takim fenomenem. Ale nawet na tle innych, skądinąd cudownych gier z wąsatym hydraulikiem, Galaxy stanowi nie lada gratkę właśnie dzięki temu, że toczy się w galaktykach. Sam główny projektant gry, Yoshiaki Koizumi, wspominał, że dzięki obecności wielu różnych porozrzucanych w kosmosie światów, każdy z nich mógł stanowić odrębną całość, tak pod względem mechaniki, estetyki, jak i poziomu trudności, a wszystko razem i tak sprawiało wrażenie spójnego dzieła. Podczas tworzenia takiego choćby Super Mario Sunshine, projektanci musieli się dużo bardziej nagimnastykować, by poszczególne elementy pasowały do siebie i wynikały z siebie nawzajem. Jeżeli chodzi o galaktyki, to ciekawym rozwiązaniem jest fakt, że każdą z nich przechodzimy parokrotnie. Po ukończeniu świata po raz pierwszy, każdorazowo otwierają się otóż nowe ścieżki, dzięki którym możemy zdobyć wszystkie dostępne gwiazdki. Prawda jest jednak taka, że te inne ścieżki są ścieżkami jedynie z nazwy, bo w istocie to po prostu całe nowe etapy, dzielące z tym pierwszym tylko stylistykę i ogólne założenia. Ich zaliczenie nie jest jednak obowiązkowe, więc to właśnie przy ich okazji pojawiają się bardziej wyśrubowane wyzwania, które co mniej doświadczeni gracze mogą sobie po prostu odpuścić. Tak ogólnie gra jest jednak raczej łatwa, dzięki czemu niezależnie od wieku czy doświadczenia z platformówkami stanowi gwarantowany zastrzyk dobrego humoru, a nie stresu związanego z koniecznością mordowania się z jakimś arcytrudnym fragmentem. To oczywiście też są, ale wyraźnie oddzielone od głównej ścieżki.
No ale to film o Mario, więc jak zawsze nie mógłbym nie wspomnieć o doskonałej motoryce wąsacza. I tak właśnie jest. Samo poruszanie się Marianem jest w każdej chwili zabawne. To jak rozpędza się, biegnie czy hamuje, jak skacze na różne sposoby, wykonuje najróżniejsze akrobacje i jak rozwala bloki. Albo jak wznosi się nieco ociężale w stroju pszczoły, jak zgrabnie sunie na łyżwach, czy jak odbija się wciśnięty w sprężynę. Wszystko to wykonane jest bezbłędnie i choć może na nagraniach tego nie widać, to uwierzcie, że grając w gry z Mario mamy to fantastyczne poczucie pełnej kontroli nad postacią. W Galaxy chyba tylko pływanie zdawało mi się średnio intuicyjne i niezbyt precyzyjne. A propos, poczytałem, czemu w Galaxy Mario atakuje wirując wokół własnej osi. Otóż na etapie prototypowania projektanci doszli do wniosku, że w grze 3D znacznie ciężej jest skoczyć przeciwnikowi na głowę, przez co ten ruch nie może być już podstawowym sposobem eliminowania niemilców. Dodali więc znany już choćby ze Spyro wirowanie, a fabularnie uzasadnili to obecnością pomocnej gwiazdki Lumy. Jeszcze odnośnie sterowania, to po dwóch związanych z nim kwestiach widać jednak upływ czasu. Pierwsza to kamera, która w Galaxy zdaje się być po prostu dziwna. To nie tak, że jest zła, albo że, jak to często bywa w platformówkach, wariuje, powodując, że tracimy z oczu akcję, natomiast czasami w ogóle nie mamy nad nią kontroli, czasami widok przeskakuje jakby skokowo, a czasami jej ruchy są z niejasnych przyczyn ograniczone. Zdecydowanie trzeba się więc do niej przyzwyczaić, a już szczególnie, gdy grało się wcześniej w doskonałe pod tym względem Mario Odyssey. Druga kwestia to sterowanie ruchowe i no, tutaj bywa już naprawdę średnio. I kłopotem nie jest nawet to, że Joy-Cony zdają się nie być tak precyzyjne jak Wiimote z nunchuckiem, a raczej fakt, że w większości wszystkie te ruchowe elementy zdają się być zbędne. Pewnie robiły one wrażenie w czasach świetności Wii, pewnie dlatego w ogóle zostały do gry dodane, ale dzisiaj sprawiają wrażenie doklejonych nieco na siłę. A już w trybie przenośnym są one po prostu irytujące, bo nie mogąc machać Joy-Conem, jesteśmy zmuszani do smyrania palcem po ekranie, co oczywiście nijak nie pasuje do dynamicznej platformówki. Znowu, to nie tak, że elementy ruchowe są złe, albo że rzutują jakoś na całość, na to jest ich zwyczajnie za mało, ale na pewno stanowią ten słabszy element wyraźnie widoczny na tle pozostałych wspaniałości. Upływu czasu niemal nie widać natomiast po oprawie. Mimo upływu ponad 13 lat od premiery, gra nadal zachwyca serią barw, plastycznymi modelami, płynnymi animacjami, a wiele światów zaprojektowano tu z taką dbałością, że aż nie sposób nie westchnąć z zachwytu. Szczególnie lubię momenty, w których Mario leci w pełnym pędzie do kolejnej planety, a my mamy okazję podziwiać widoki w pełnej krasie. Oczywiście, gdy przyjrzeć się bliżej, widać, że rozdzielczość tekstur jest słabiutka, a modele postaci nieco kanciaste, ale cholipka, ta gra ma 13 lat, a w ruchu nadal wygląda lepiej niż większość znacznie nowszych platformówek. Bodaj jeszcze lepsza niż grafika jest Super Mario Galaxy muzyka, niemal w całości wykonana przez orkiestrę symfoniczną. Oznacza to, że obecne w grze kawałki rzadziej są skoczne i beztroskie, a przywodzą raczej na myśl od choćby którąś z odsłon Final Fantasy.
O dziwo jednak takie brzmienie pasuje do Galaxy jak ulał. Tak ogólnie, Koji Kondo i Mahito Yokota napisali do Mario Galaxy świetne kawałki, ale kilku z nich udało się wejść do ścisłego grona najlepszych utworów w historii gier komputerowych, że wspomnę tylko Good Egg Galaxy, czy bodaj najbardziej rozpoznawalne Gust Garden Galaxy. Ach, ten kawałek nigdy mi się nie znudzi. Pewnie obiło wam się o uszy, że Mario Galaxy ma też tryb kooperacji. Cóż, kooperacja to może za dużo powiedziane, bo to dość specyficzne multi, ala daj dziecku niepodłączonego pada, żeby myślało, że gra w grę. Z tym, że tutaj Joy-Con faktycznie jest podłączony, a nawet najmłodsze dziecko, machając nim jak cepem, jest w stanie zebrać jakieś widoczne na ekranie gwiazdki albo zestrzelić jakiegoś przeciwnika. I że w akcji sprawuje się to niemal tak samo jak brzmi, czyli niewiele wnosi do gameplayu, to początkowo nie widziałem w tym żadnego sensu. Dopiero lektura wywiadu z Yoshiakim Koizumim otworzyła mi oczy. Ten powiedział otóż, że już pierwszy Mario w swoich czasach gromadziło wokół telewizora więcej osób, które po prostu z przyjemnością przyglądały się poczynaniom gracza. A skoro gry wideo mają już taką moc, to czemu ktoś, kto patrzy na grę kogoś innego, nie mógłby do niego w każdej chwili dołączyć, choćby tylko po to, żeby wykonywać jakąś prostą aktywność? Koop w Galaxy nie służy więc temu, by z kimś umówić się na wspólną grę, a żeby ktoś, kto akurat będzie spoglądał, jak gramy, mógł przez chwilę dzielić z nami tę radość. Nawet jeżeli nigdy wcześniej nie miał z grami żadnego kontaktu. No bo machać kontrolerem, żeby zbierać gwiazdki, potrafi każdy. Opowiadam wam o Mario Galaxy z takim zapałem już tyle czasu, ale tak naprawdę to zaledwie ułamek tego wszystkiego, co gra ma do zaoferowania. Bo faktycznie, każda chwila spędzona w grze jest zabawna. W każdej chwili gra ma do zaoferowania jakiś nowy, mały pomysł czy mechanikę, a przecież samo jej ukończenie, bez zaliczania wszystkich pobocznych ścieżek i aktywności, zajmuje tu dobrych 20 godzin. 20 godzin wysoko skondensowanej zabawy. Więc jeżeli nie nienawidzicie akurat dobrej zabawy, możecie brać Super Mario Galaxy w ciemno. Na pewno się nie zawiedziecie. W końcu nie bez powodu jest to szósta, najwyżej oceniana gra w historii. O ile jednak ani chwili nie wahałbym się przed tym, żeby przyznać Super Mario Galaxy historyczną złotą raciczkę. To, że gra na nią zasługuje, wydaje mi się oczywiste, o tyle już zestaw, w jakim gra została wydana, uznałbym jako co najwyżej poprawny. No bo 250 zł? Serio? To fakt, że każda z trzech znajdujących się w zestawie gier to wyborny klasyk, ale jednak najmłodsza z nich, czyli Super Mario Galaxy, ma już tych 13 lat, a Super Mario 64 stuknie w tym roku ćwierć wieku. I żadna z nich nie została nawet w widoczny sposób podrasowana, co być może jeszcze uzasadniałoby tak wysoką cenę. Nie, to są dokładnie te same gry co przed laty, z tym, że działają w końcu na Switchu, a w przypadku Sunshine Galaxy dodano obsługę wysokich rozdzielczości. W erze olśniewających graficznie remake'ów pokroju Crasha czy Spyro, zestaw trzech zaledwie odświeżonych klasyków powinien kosztować co najmniej o 1/3 mniej. Ewentualnie cena ta być może nie budziłaby aż takich wątpliwości, gdyby w zestawie znajdowało się jeszcze Super Mario Galaxy 2, no ale dwójki nie ma. Gorzej, na ten moment Nintendo nie zająknęło się na jej temat ani słowem, więc nie wiadomo, kiedy i czy w ogóle dane nam będzie ograć tę część na Switchu. A wielu uważa, że jest ona jeszcze lepsza od pierwszego Mario Galaxy, więc no, byłoby szkoda. Abstrahując jednak od wysokiej ceny, każda gra w zestawie to faktycznie perełka. Racja, że tylko Super Mario Galaxy nie odstaje od współczesnych produkcji, a nawet trącące już nieco myszką Super Mario 64 i Sunshine to ciągle piekielnie grywalne gry. O ile jednak do 64 niespecjalnie chce mi się już wracać po ograniu go dawno temu na DS-ie, to Sunshine będę przechodził w całości już niedługo i z pewnością także przygotuję na ten temat film. Więc fani Mario, macie na co czekać. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Super Mario Galaxy. Kto grał, kto planuje zagrać, a kto ani o tym śni. Bo na przykład grał w Mario na Pegasusie i mu nie podeszło. Na końcu chciałbym jeszcze podziękować naszym patronom za dzielne wspieranie nas od wielu, wielu miesięcy. Jeżeli chcecie dołączyć do tej grupy, zobaczyć swój nick w napisach końcowych i pomóc nam w realizacji nowych pomysłów, a trochę ich jest, czego przedsmak zobaczycie już niedługo, link do naszego Patronite'a macie w opisie. No, to trzymajcie się!